Witam, z tej strony Jakub. Chcesz być na bieżąco z materiałami na moim kanale? Zasubskrybuj go. Dzisiejszy materiał będzie o lokomotywie PIKO. Jest to pierwsza lokomotywa PIKO, którą sobie kupiłem od bodajże 30 lat. Padło na Stonkę SM42 o numerze bocznym 606. Jest to lokomotywa z zestawu startowego, analogowa, którą udało mi się kupić w przystępnej cenie. Bardzo mi się podoba wykonanie tej stonki. Trąbki pod daszkiem w kolorze zielonym mają swój urok. Całe malowanie PKP Cargo też jest rzucające się w oczy. Opisy na lokomotywie zgadzają się z ilostanem. Ten egzemplarz lokomotywy ma przydział PKP Cargo, Centralny Zakład Spółki w Warszawie. Tutaj mamy to umieszczone pod kabiną, a z przodu mamy datę ostatniej naprawy, która odbyła się 25 stycznia 2017 roku w zakładach w Czerwińsku. Lokomotywa jest wyprodukowana w 1973. Już trochę jeździ po naszych torach. Fajnie, że PIKO postarało się umieścić takie informacje na lokomotywie z zestawu startowego. To jeszcze rzut oka na lokomotywę z drugiej strony, czy wszystkie elementy są na swoim miejscu. Wydaje się, że wszystko jest. No to nadszedł czas, żeby ją scyfryzować, zamontować dekoder. Z tego, co się orientuję, pod wózkiem, który znajduje się pod kabiną, są dwie śrubki na krzyżaka, które mocują kabinę do podwozia. Przesuwając wózek możemy je zauważyć. Tutaj już się jedna pokazała i można odkręcać śrubki, żeby móc zamontować dekoder. Odkręcamy jedną śrubę. Musimy uważać, bo śrubka jest w plastikowym gwincie. O, jedną już mamy odkręconą. Wyleciała. Przekręcam wózek w drugą stronę i odkręcam drugą.
Idzie to łatwo. Ważne, żeby nie pogubić śrubek. Nie byłoby ładnie, gdyby odstawała nam obudowa lokomotywy na makiecie, bądź, tak jak w moim przypadku, na gołych torach, czy to na podłodze, czy to na stole. Są dwie śrubki. O, rozkręcam lokomotywę, a nie otwieram instrukcji. Przydałoby się zerknąć, co nas czeka w środku. Otwieramy instrukcję na odpowiedniej stronie i jest pokazane, co nas czeka w środku. Dobrze. Więc trzeba spróbować ściągnąć obudowę. Z tego, co się orientuję, obudowa osadzona jest, przykręcona jest do podwozia dwoma śrubkami, które już zostały zdemontowane. Teraz należy delikatnie wyczepić obudowę z podwozia. Są tam cztery zatrzaski, dwa z przodu, dwa z tyłu i delikatnie unosimy obudowę do góry. I ukazuje nam się środek lokomotywy. W przedniej części mamy płytkę z kablami, na środku silnik, z przodu i z tyłu lampy lokomotywy. No to teraz trzeba pomyśleć, jak tu to wszystko zamontować. W lokomotywie zamontowana jest zaślepka. Tutaj teraz spróbuję trochę pomanewrować, bo kable trochę przeszkadzają w swobodnym wyciągnięciu zaślepki. Staram się robić to w taki sposób, żeby nie powyrywać kabli. Przy pomocy pęcety delikatnie podważam zaślepkę, cały czas uważając na kable. Coś tam się powoli, delikatnie rusza. Ale cały czas z chirurgiczną precyzją. Po co sobie robić dodatkową robotę, żeby lepiej jeździć lokomotywą niż ją lutować. No jednak jeszcze kable jakieś tutaj przeszkadzają.
Spróbuję tutaj naciągnąć. Zauważyłem, że jeden z kabli ma luz w tylnej części lokomotywy. To jak go trochę przeciągnę. O, zrobiło mi się miejsce, że nawet palcami udało mi się wyjąć zaślepkę. Mamy oznakowanie cyfrą numer 1 w gnieździe dekodera, czyli tam będziemy musieli zamontować pomarańczowy przewód, znaczy pin z pomarańczowym przewodem. Tutaj mam jakiś stary dekoder Roco. Powinien zadziałać. Tutaj w tym egzemplarzu lokomotywy mamy bardzo wąską obudowę w przedziale silnikowym. To zacznę od tego, że spróbuję delikatnie dogiąć kable z wtyczki dekodera, ponieważ wychodzą one na zewnątrz. Będę się starał, żeby kable jak najmniej wychodziły poza obrys płytki lokomotywy. Mam nadzieję, że ułatwi to potem zakładanie obudowy. Tak jak mówiłem, tam gdzie jest oznaczenie cyfrą 1 na płytce lokomotywy, umieszczamy pin z pomarańczowym kablem. O, wyszedłem trochę poza kadr, ale próbuję delikatnie docisnąć wtyczkę. Udało mi się. Kable są dogięte do wewnątrz. No i teraz należy próbować ułożyć dekoder z kablami tak, żeby jak najmniej wystawało poza środkową część lokomotywy. I naprawdę ułatwi nam to zakładanie obudowy. O, walka z kabelkami. O, tutaj mogę z powrotem nadciągnąć kabel, który poluzowałem. Oczywiście delikatnie. O, kabel naciągnięty. Trochę miejsca się zluzowało. No to próbujemy.
Już coś. Niestety te kabelki sprężynują. Może za chwilę będę mógł założyć obudowę. No jak się popieści, to się zmieści. Więc w dalszym ciągu próbuję tu ułożyć. Chyba będzie dobrze. Dobra. Jeszcze ostateczne poprawki. Zastanawiam się, jak chwycić, żeby... Dobra. Próbujemy. O, mamy ząbki, które się klinują w podwoziu. Zaczepy. I próbujemy zamontować, żeby nic się nie klinowało. Dobra, zaczynam od przodu. Dobra, jakoś to idzie. O, udało się. O, trochę oporu, ale skoczyło. No, to pierwsze zakładanie dekoderu w stonce idzie, można powiedzieć, gładko. Oby jeździła. Dekoder zamontowany, obudowa na swoim miejscu, czas na kosmetykę. Tutaj przy zakładaniu obudowy niestety prężą barierki. Należy je delikatnie ułożyć odpowiednio. W podwoziu lokomotywy są otwory. Postaram się zaraz Wam je pokazać, ale jeszcze spróbuję trafić, co nie jest proste. O, tutaj od spodu może będzie lepiej widać.
O, tutaj przy stopniu jest jeden otwór i tu jest drugi. I należy ucelować barierką w otwór i ładnie się naciągnie. Łatwo jest powiedzieć, trudniej zrobić. No oczywiście próbując ustawić barierkę, uważamy, żeby nie porysować sobie obudowy lokomotywy. No i zabawa. Znów trzeba użyć precyzji chirurga. Udało się, jedna jest na miejscu. No to teraz druga barierka. Już. O, z tą było łatwiej. No to druga strona. Jedziemy z tematem. Te barierki po założeniu obudowy wyglądają jak po wypadku, ale zaraz będzie jak nowa. Próbuję wcelować w otwór. No dalej. Ile czasu zajmuje dopracowanie wszystkich szczegółów? Dobra, dobra. Zaraz powinno się udać. Już staram się za mocno nie chwytać pęsetą tych barierek, żeby nie zdrapać z nich farby. Stawiają opór barierki. Mamy to. Mamy. No nie, jeszcze trzeba trochę poprawić.
Dobra, jest. Są tu barierki zrobione. Z drugiej strony też się udało. No to zostaje nam skręcić obudowę do podwozia. Tu należy pamiętać, że są to gwinty plastikowe, śrubki lokomotywy są, bardziej przypominają wkręty niż śruby, więc z doświadczenia wiem, że lepiej taką śrubą najpierw jest przekręcić w lewo, żeby spróbować załapać poprzednie rzeźbienie gwintów plastiku. Pozwoli nam to trafić w te rzeźbienie i delikatnie przykręcić. Nie będziemy robić nowej dziury, dłużej nam gwint wytrzyma. Na razie mam problem, żeby w ogóle trafić w otwór. Śrubka mi się klinuje, ale już. No nie, niestety ponowna próba. No, trzeba wyciągnąć śrubkę. Niestety nie mam namagnetyzowanej końcówki śrubokrętu. Jakoś tutaj jednak zazwyczaj w lokomotywach Roco wystarczy podnieść obudowę, która nie spotkałem się chyba, żeby była skręcona na śruby. Może gdybym częściej używał tego śrubokrętu, to bym go namagnesował, ale już jesteśmy bliżej celu. Udało się zachwycić i dokręcamy delikatnie. Jedna już jest. No to teraz czas na drugą śrubkę. Odchylamy wózek, pojawia się otwór. Źle sobie chwyciłem śrubkę. No, nie ta ręka chyba. Tak będzie łatwiej. Mam nadzieję. Dobra, odchylam wózek. Próbuję umieścić śrubę w otworze.
Dobra, teraz próbuję. Dobra, delikatnie w lewo, żeby chwycić poprzedni gwint. Dobra, chwyciło. No i teraz dokręcamy. Dobra, dokręcone. Wózek się nie klinuje o śruby. Jeszcze sprawdzę. O. Dobra, śruby się schowały. Ok. Dobra, jeszcze raz sprawdzę. Wózek chodzi. No i jeszcze jednak. Dobra. No to dekoder zamontowany, lokomotywa skręcona. Teraz nadszedł czas na wymianę sprzęgów. Ponieważ nie używam oczkowych, używam sprzęgi krótkie Fleischmanna Profi. Więc na chwilę odkładam lokomotywę i idę po sprzęgi. Była zabawa z barierkami, to teraz będzie zabawa ze sprzęgami. Mam już sprzęgi, które chcę zamontować do lokomotywy. W lokomotywie zamontowane są sprzęgi oczkowe w gniazdach na dwóch zatrzaskach, które należy delikatnie ścisnąć, by mogły się wysunąć. Próbuję złapać ostrość kamery. Tutaj przy wózku widać zatrzaski, które próbuję ścisnąć, by móc wysunąć sprzęg z gniazda. Niestety nie zawsze jest to łatwy temat do zrobienia. Też należy uważać, żeby nie uszkodzić kinematyki, ale tu się... Nie, jeszcze się nie udało. Jeszcze trochę siedzi. Może teraz?
O, jest. Mamy to. Sprzęg oczkowy wymontowany. Gniazdo jest puste. Biorę swój sprzęg docelowy. Wsuwam w gniazdo. Dobrze, zatrzaski chwyciły. Sprzęg po tej stronie lokomotywy jest zamontowany. Taką samą operację robię z drugiej strony. Mam nadzieję, że zatrzaski szybciej puszczą. Z jednej strony dobrze, że są tak ciasno osadzone. Przynajmniej nie wylatują z lokomotywy, jak ma uciągnąć większą ilość wagonów. Dobra, próbuję chwycić. No. No. Ej, to jest trochę gorzej. Jakoś te barierki dały mi popalić i teraz mam problem, żeby sprzęgi wymontować. No ale trzeba dokończyć. O, udało się. Jest. Gniazdo jest puste. Można zamontować drugi sprzęg. Dobra. O, nie chciał wejść. Dobra, jest. I w taki sposób lokomotywa jest gotowa, żeby dołączyć do mojego taboru. Jeszcze rzut oka. Nic nie uszkodziłem przy swoich operacjach. Dobra. Można na nią jeszcze spojrzeć. I pora położyć ją na torach i zobaczyć, czy jeździ. Lokomotywa postawiona na torach, ponieważ był to stary dekoder wyciągnięty z innej lokomotywy, wystarczyło, że zmieniłem tylko nazwę w myszce, zapalone światła i jedziemy. Lokomotywa działa od najmniejszego zakresu prędkości. Ładnie się toczy. Światła białe, światła czerwone. Zobaczmy, czy pojedzie w drugą stronę.
O, jeszcze widać czerwone światło. Dobra, jedziemy w tą stronę. Delikatnie, powoli sobie jedzie. Światła czerwone z tej strony działają. No dobra, pora na kółeczko. O, ale szybko przeleciała. O, hamuje. Zmienia kierunek. Światła białe. Ło, znów szybko. No i jest. Dobrze. Dekoder dobrze zamontowany, lokomotywa jeździ, sprzęgi wymienione. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do pozostawienia lajka oraz zasubskrybowania kanału. Tutaj jeszcze zdjęcie i zdjęcie drugie z Gagarinem PKP Cargo. Dzięki.